Dzień dobry, mamy 2 kwietnia, jesteśmy dzisiaj w Międzyrzeczu u kolegi Janka Sycza. Janek dzisiaj ponownie pokaże swoją kolekcję gołąbków oraz pokaże nam, jak przygotowuje mieszankę dla gołąbków. W tym momencie oddaję głos Jankowi, zaczynamy.
Witam serdecznie. Dzisiaj mamy 2 kwiecień. Ponownie się spotykamy przed świętami wielkanocnymi. I jeszcze raz chciałem zaprezentować dla tych, co nieuważnie oglądają nasze filmiki, jak przygotowuję siarę i zaczynamy od siary. A mianowicie pierwsza część to jest, trzeba zrosić ten granulat wodą. O, w ten sposób. Nie za dużo, żeby to nie pływało. Następnie dodaję garstkę kukurydzy, którą kupuję w Międzychodzie. Jest zmielona pięknie i młode to super jedzą. Następnie, tak jak mówiłem, daję trochę więcej siary, łyżkę siary. Potem następnie wuspinamin, witaminy sypię. I żadna filozofia, łyżka, o, mieszam. Tak to wygląda. A tu jeszcze pokażę. Wczoraj narwałem pokrzywę, tak jak mówiłem. Nie trzeba wlewać gorącej wody, normalna woda kranowa. I można tak samo trochę jeszcze tą pokrzywką, czy nawet w ogóle spryskać pokrzywką. To jest witamina C. No i mieszamy, no i żadna filozofia. Po wymieszaniu dajemy do korytka. O, i tak, żeby, tak jak Państwo widzicie, żeby ta siara się okleiła, żeby nie spadała na ten, bo tak spadnie do karmnika i one nie chcą już potem to wybierać. No i o, gotowe. To tyle na temat siary, jak przygotowuję. Następna rzecz, pytali, to jest tak zwana siara turbo, 100%. Najlepsza, jaką produkuję. Była badana w laboratorium w Paryżu, w Londynie, w Berlinie, w Zielonej Górze i w Płocku jest certyfikat. Kto by był zainteresowany, jest 6 stron opisu, mógłbym to wysłać. Ta turbosiara działa dla ludzi, którzy mieli duże problemy zdrowotne.
Działa na system immunologiczny człowieka.
Na potencjał.
No, <laughs> tak, trochę nie będziemy o tym głośno mówić.
No dobra, wytnie się.
Tak. I co jeszcze? Dla pań piękna cera jest, jak kto je tą siarę. A tu jest tak zwana ta siara dla gołębi, siara przemysłowa, pisze paszowa, nie? To biorą Holendrzy, Niemcy, Belgowie i nie ma sensu kupować tej turbo, bo turbo jest 2 razy droższa jak ta. Nie ma sensu. Wystarczy w zupełności siara paszowa. To nie wiem, na temat siary nie będę tu wygłaszał prelekcji, bo <laughs> o co chodzi wszyscy wiedzą. To chodzi. Tak, na temat siary myślę, że to już wszystko by było.
Okej, to przejdźmy teraz do tych twoich pięknych gołąbków olimpijskich.
Tak, tutaj chciałem Państwu zaprezentować gołębie od Tomka Majera z gołębi olimpijskich. Z tych gołąbków mam tutaj te ptaszki, co są niżej. O, tak one wyglądają. Pozdrawiam Tomka Majera. Tak wyglądają te jego gołąbki. Trochę się boją, wiadomo. Ale są piękne. On to nazywa mrągusy. O, te super latają i tak mówię, już nie chcę do ręki brać, żeby je nie... Bardzo ładne gołębie są. Piękne ptaki. No ale od razu zaznaczam, że to nie są tanie gołębie, nie? 1000 euro płaciłem za parę młodych. To teraz następny hodowca, którego bym chciał serdecznie pozdrowić, to jest Józef Biskup, fajne nazwisko ma, z <clears throat> Zawadzkiego. I od niego w zeszłym roku nabyłem piękne gołębie. Można powiedzieć, pokażę trochę tutaj. Państwo zobaczycie, są gołębie przeważnie 4 konkursowe, 5 konkursowe i tu wszystko widać, z jakiej linii, a z drugiej strony jest rodowód z kartą gołąbka, nie? Także Józek bardzo ładnie to robi i bym, tak, pięciokonkursowe gołąbki i bym polecił dla młodych hodowców, tu jest wos, piękny, czerwony, tu zresztą jest na tym, zaraz Przemek go pokaże. A tu ten czerwony z białym dziobem, to Józek mi przysłał na urodziny, bo jedną parę mi przysłał, były dwie samiczki. Ten czerwony to jest imbret, którego miał dla siebie, ale zrobił mi prezent na urodziny. To jest ten wos, potem następny piękny gołąbek groszek.
Potem zaraz tu zobaczymy co. O, bardzo lubię te gołębie, te ciemne. Te ciemne ptaki. To jest gołąbek, który zrobił, tu pisze, 5 konkursów z gołębi Jansen Prange, nie? Ale mam dwa nawet, takie mi przysłał Józek dwa. Tu jest jeden, a drugi jest na jajkach, to nie chciałem ruszać. Potem tu jest czterokonkursowy, ładny ptaszek. Następny jest taki groszek pięciokonkursowy. Wyjątkowo ładny gołąb jest ten, z takim krawacikiem białym. On jest tutaj. O, to jest ten tutaj. I bardzo, bardzo fajne te gołębie Józka są, bo nie są za duże. Takie jak mi się podobają.
Jak się tak ładnie ustawił.
Tak. Z tym krawatem taki świąteczny. Tu następny są płówki Jansen Van Loon. Tak wygląda. Tu potem są następny czterokonkursowy jest ptaszek niebieski. Tu od razu oko, wszystko jest zrobione, robi mu tam w Zawadzkim profesjonalny fotograf. Tak mówię, zbliżenia są ładne, a z drugiej strony jest rodowód z kartą.
No widać zbliżenia.
No i
Tu pozdrawiam kolegę z branży.
tak, o, tak to wygląda, bardzo ładnie. I tak mówię, kto by był, polecam dla młodych hodowców, którzy zaczynają, bo Józek biskup ma dużą wiedzę odnośnie gołąbków i naprowadzi młodego, jak to ma prowadzić. U mnie nawet był grzecznościowo i połączył te gołębie znacznikami, żebym się nie męczył i są złączone tak, jak on by to złączył. Także gołębie są piękne, zadbane. Tak to wygląda.
Teraz zaprezentujemy młode gołąbki. Janek, przedstawię.
Tu są młode gołąbki, powiem tak, parzyłem gołębie stare na 3 fazy. Pierwsze zaparzyłem w styczniu, to są repery, paszkowiaki i część siotorów. O, te ciemne to są siotory. Proszę zobaczyć, one już są ładnie wypierzone, jedzą. Ja nie wysyłam nikomu gołąbków, jak nie widzę, że jedzą, muszą być wypierzone pod lotkami. O, tu jest taki białolotek, to jest z tych, cośmy prezentowali paszkowiaka, tego białolota. To jest jego dziecko, a drugi jest ten niebieski tutaj, nie? A ten taki ciemny to jest siotor z tych jego super gołąbków, nie?
Tak to wygląda z tymi młódkami.
Teraz przedstawimy kolejną partię olimpijskich gołąbków.
Tutaj właśnie jest samiczka francuska od mistrza Francji. Proszę zobaczyć, jakie ma piękne gołębie. Tu jest rodowód tej samiczki. 18 rok, to ma 5 rok. A ten jej partner to jest Belg Schellens. Tu jest zdjęcie od hodowcy i tu są jego gołębie olimpijskie. I z tych właśnie się wywodzi ten białolot, z tych gołąbków olimpijskich. A to młode to jest ich dziecko i proszę zobaczyć, że tata jest inny, mama jest nakrapiana, a młody wyszedł niebieski białolotek. Tak. Jeszcze serdecznie pozdrawiam z tej strony Andrzeja. Nie chciał, żebym mówił o nazwiskach, z południa Polski, który hodował 47 lat gołąbki, się wyleczył z tej choroby i ku uciesze jego żony i wnuczki, bo teraz więcej czasu spędza z żoną i z wnuczką, spacery i tak dalej, a przedtem pół dnia w gołębniku siedział, nie? Także mówi, że się wyzwolił z tej choroby, wciąga, ale mówi idzie. Także te gołąbki przysłał do mnie 12 par z jego tych pięknych Holendrów. Tak mówię, ta francuska super i gołębie się sprawdzają, bo dawali na wspólne gołębniki i robiły wyniki, nie?
Janek, pokaż jeszcze, jakie masz nowości w rozpłodzie.
Tu chciałem zaprezentować pięknego samczyka od Niemca, od pana Stefla, który tylko się zajmuje hodowlą gołębi na wspólne gołębniki, na Afrykę, no na te najdroższe. No, w każdym bądź razie gołąbek jest piękny. Tak wygląda, nie wiem, może ja tak nie umiem ładnie prezentować, ale jest taki lekko mrągaty. Jest, naparzyłem go, ładne loto ma mocne, tylko że tyle, że ten gołąbek jest cały czas w niewoli, nie? To jest od Andrzeja z południa Polski, ale nie dałem na tą samicę co on, bo zakupiłem 3 samice od Pita Westy i jest tą samicą. A Pit Westa, nadmienię, że w ubiegłym roku został okrzyknięty najlepszym hodowcą świata i Europy. Jego gołąbek na Afryce wygrał główną nagrodę $1 000 000 i jest wystawiony na aukcji za $1 000 000. Kto da więcej? Są zainteresowani, tak, suma niesamowita. Zainteresowani są Arabi i Chińczycy.
Także nie śledzę bardzo intensywnie, ale już jest ponad $1 000 000. Także jak go sprzeda, to będzie miał gołąbek, zarobi mu ponad 2 miliony dolarów. A zresztą Piet Westra i tak jest bardzo bogatym człowiekiem. Teraz chciałem zaprezentować dla Leona gołąbka Szelensa z ubiegłego roku, który pochodzi z hodowli Siotora. Tak wygląda młódek, nie? I chcę, jeszcze namawiam Józefa Biskupa, że mi sprzedał samiczkę do niego, bo ma oryginalną Szelensa samicę, nie? A ten gołąbek pochodzi od Siotora, to jest bezpośrednio zakupiony u Majera. Ładny gołąbek, jest naparzony na samicę Gokla, tą olimpijską, i ma w tej chwili młode. No nie wiem, tak wygląda, bo Leon chciał zobaczyć. Ładnie, płyciutki, do rączki taki. Następnego gołąbka, którego chciałem zaprezentować, bardzo piękny gołąb Stichelbaut. Proszę zobaczyć, jaki ma nalot brązu. I w ubiegłym roku, jak byłem na urlopie we Włoszech, mój brat kochany, który mnie chciał zastąpić z Londynu, przyjechał i 2 dni przed moim powrotem ojciec jego, który kosztował 2000 euro, wyskoczył mu nad plecami i wylądował u pana Schlepphorsta, bardzo znany hodowca niemiecki, który się specjalizował tylko w gołąbkach na daleki dystans. Mówi: panie Janie, gołąb jest u mnie, ale jest kwestia tego rodzaju, że miasto mu wypowiedziało dzierżawę tam, gdzie miał gołębnik i musiał zlikwidować, i na miejscu tam, gdzie były gołębie, jest blok. I gołąb przyleciał, chodził biedny tam po tym ogrodzie, ale pan Schlepphorst mówi: Jan, nie jestem w stanie go złapać dla ciebie. Przykro mi bardzo. Ale został mi jego syn. Taki sam jak ojciec, także chociaż tyle. Pięknie zbudowany, jest naparzony na samiczkę ciemną od repera. I jeszcze na koniec bym pokazał jednego pięknego gołąbka. Serdecznie pozdrawiam Sławka Ładę, który wygrał Masters 2 lata temu u nas tu w Gorzowie i mam od niego, to znaczy nie bezpośrednio od pana Andrzeja z południa Polski, który zakupił tego gołąb. Proszę zobaczyć, jakie on ma piękne oko. To są gołąbki od Gokla z linii olimpijskich. Pięknie zbudowany samczyk. Także serdecznie pozdrawiam Sławka Ładę. Ma bardzo piękne gołębie. Proszę zobaczyć, jak on wygląda. No.
To tyle chyba prezentacji. Tak mówię, w tym roku bardzo ograniczyłem hodowlę ze względu na ceny paszy. Już nie będę tu publicznie mówił, miałem w zeszłym roku ponad 200 sztuk. To tyle wydałem kasy na karmę, że lepiej nie będę mówił o tym. No, także lepiej mieć mniej, a konkretne, powiem tak. Na dzień dzisiejszy jest w hodowli 90 sztuk, także było 220, jest 90 i mówię, lepiej mieć mniej, dobrze jeść im dać i żeby to latało. Tak, o połowę przeszło, jest redukcja. No i co? Hodowcy nie lubią, jak się za dużo mówi, więc w związku z tym, że nadchodzą święta, wszystkiego najlepszego dla hodowców, szczęścia, zdrowia, smacznego jajka i żeby się darzyło i hodowla, żeby się dobrze kolegom rozwijała. To tyle z mojej strony. Wszystkiego najlepszego. Do widzenia. Młode są już. Jest młodych gdzieś ponad 40 sztuk, także mówię, to już jest u mnie teraz wysoka półka, bo tak jak mówię, są siotory, są repery, są Tomka Majera, są gołębie piękne od Andrzeja. Nie, to mówię hodowca, który hodował 47 lat, także lipy nie ma. Jeszcze raz pozdrawiam, wszystkiego dobrego.
Ja również dziękuję Jankowi za tą piękną prezentację. Niedługo zobaczycie film, a pod filmem i na filmie będzie kontakt do Janka, jakby ktoś był zainteresowany gołębkami. Pozdrawiam, cześć.